Kierunki studiów w pytaniach i odpowiedziach.
Kognitywistyka.
O czym są te studia?
Kognitywistyka jest dość młodą dziedziną wiedzy. Studia w tym zakresie są jeszcze młodsze. Kognitywistyka to inaczej nauka o poznaniu. Celem tego obszaru jest zbadanie, jak działa mózg, zmysły i umysł. W szczególności zaś chodzi o zbadanie zjawisk zachodzących w mózgu na takim poziomie, aby można je było modelować.
Jak znaleźć uczelnię, która prowadzi te studia i gdzie szukać dodatkowych informacji?
Odwiedź studia.pl. Tam z łatwością znajdziesz listę uczelni wraz z linkami prowadzącymi do ich stron oraz szczegółowy opis studiów.
Jakie cechy charakteru mogą pomóc w studiowaniu i późniejszej pracy zawodowej?
Do tych cech z pewnością należą dociekliwość, wnikliwość, ciekawość, nieustępliwość, pomysłowość, wytrwałość.
Czego można się nauczyć na tych studiach?
Zdobędziesz wiele umiejętności, takich jak wyjaśnianie zasad działania procesów umysłowych, objaśnianie różnego rodzaju aktywności poznawczych, przeprowadzanie analiz i tworzenie modeli kognitywnych, przeprowadzanie badań w zakresie kognitywistyki, prowadzenie eksperymentów poznawczych.
Jakie przedmioty można odnaleźć w planie zajęć?
Choć są różnice między uczelniami, zwykle można się spodziewać przedmiotów takich jak metodologia badań psychologicznych, podstawy statystyki, pracownia EEG, teoria obliczeń, sztuczna inteligencja.
O czym są projekty dyplomowe?
Możliwości jest bez liku. Jako przykładowe tematy można wymienić następujące. Mechanizmy powstawania fałszywych wspomnień, teorię grzeczności językowej, zmiany światopoglądowe ludzi przechodzących paraliż przysenny, umysł schizofrenika, wpływy objawów wytwórczych na zachowanie.
Jakie perspektywy ma przed sobą absolwent tych studiów?
Wiadomo, że można robić wiele rzeczy. Gdy ludzie szukają pracy w zawodzie, bardzo często wybierają pracę w laboratoriach badawczych, stworzenie własnej firmy, karierę naukową, wykonywanie pracy publicysty i popularyzatora, prowadzenie badań w ramach prywatnych instytutów.
Jakie wynagrodzenia osiągają absolwenci tych studiów?
Rynek pracy jest bardzo zmienny. Wynagrodzenia kształtują się w zależności od zapotrzebowania na pracę w danym zawodzie. Najbardziej aktualne informacje znajdziesz w serwisie praca.studia.pl.
Co zrobić, aby regularnie otrzymywać ciekawe informacje o życiu studenckim, efektywnym studiowaniu i innych kierunkach studiów?
Subskrybuj kanał StudiaPL i koniecznie kliknij na dzwonek, aby nie przegapić żadnej nowości.
Co myślisz o tym kierunku? Daj znać w komentarzu.